Kupić te kółko. Co to gościu po 50 nie może jechać? Ty no fajnie. Ty no faktycznie bajera. A jak to szybko jedzie?
18 na godzinę, wszystkie.
Wszystkie jednakowo jeżdżą?
Tak jest, bo to jest ograniczenie, bo można ściągnąć blokadę do 40, no ale nikt za to nie bierze odpowiedzialności.
Aha, bo jest blokada.
I jest blokada elektroniczna, nie?
To młodzież będzie szalała, podejrzewam.
Oprócz tej hulajnogi, bo na tej można jechać 35, ja jechałem.
No fajna bajera. Ale wiesz co, to pierwszy raz wyjście na to, to takie było niby śmieszne, ale teraz jak zauważyłem, że się nie boisz.
Zejdź i wyjdź jeszcze raz. Zejdź i poważnie.
Oj, to będzie, nie, nie, nie.
Nie, zdejmij jedną nogę do tyłu, tylko bez paniki. Tak jakbyś normalnie zeszedł, nie myślał o niczym, zejdź z drugą nogą.
No.
I teraz pomalutku wyjdź, postaw nogę, złap sobie równowagę.
Nie wiem.
Tak, złap sobie równowagę.
No i postawić drugą, no.
I postaw drugą, tak jakbyś się w ogóle nie przejmował.
Czekaj, bo ucieka. Wiesz co, za dużo się zastanawiam
No,
No
nad tym.
dokładnie.
właśnie. O.
I finish.
Faktycznie.
I tak samo jest z kółkiem, tylko po prostu wiesz, trzeba tą blokadę psychiczną sobie zdjąć.
Ty no bajera. No to... Faktycznie, no bajera.
To możesz w miejscu nawrócić, bo jedną nogą dajesz do tyłu, drugą do przodu.
Ty, ale mniej nogi, mniej kolana dostają, tak jak ja mam...
Bo słuchaj, bo tu stoisz, tu nie ściskasz kluczowo nogami.
Tak, i tutaj dwie, tu jest na zasadzie gąsienic, no nie?
Tak, wiesz, no ja mam wyciętą łękotkę, ja nie mam łękotki, tu nie mam chrząstek.
Jedna pracuje, druga pracuje, nie? No.
Te, ja nie mam kawałka kręgosłupa.
I to w ogóle nie, wiesz, to tego nie boli, no nie boli to.
Ludzie się mnie pytają, bo jestem po operacji kręgosłupa, nie chodziłem przez jakiś czas, nie?
Ale faktycznie do tyłu, do przodu.
Mówią tak, jak to jest, że ty chodzić nie możesz, a na kółku jeździsz? Ja mówię, kurwa, widzisz, to jest jak wózek inwalidzki, na tym mogę jeździć, bo nie muszę nogami ruszać.
Ty no jak to jeździ tyle na godzinę?
O, i tu już jest właśnie na tych małych kółkach małe gówno i już jest problem, nie?
No czekaj. No teraz trzeba go zresetować, nie?
Teraz on chyba nie, zobaczymy, nawet nie wiem. Tak, trzeba go zrestartować.
No to tak samo jak te twoje kółko, wiesz?
Ale to jest, wiesz co, bardziej rekreacyjne, bo tam na przykład na tych skateparkach czy coś, to można dzieciom po prostu dawać, żeby sobie jeździły.
No przez park se jechać gdzieś tam, no.
Dokładnie. Wyjmujesz z bagażnika i sobie jedziesz, nie?
No to fajne. To jest fajne. Tu wiesz co, no fajne, to jest fajne. Tylko że czuję, że są...
I tu niektóre z tych kół czuć, nie?
Tylko czuję, że są małe kółka.
One są pełne, nie?
Wiesz, wiesz, czujesz taki gryz nawet, kurde, jak to...
Jak one będą na gumie, jak one będą na gumie i 10,5, czyli prawie jeszcze raz takie, to już będzie inna jazda.
No, to w ogóle jest...
I to teraz też przyjdzie, nie?
I tak, i tu starsi mogą spokojnie na tym jeździć. Leszek, spokojnie.
Tylko po równym chodniku.
Bo te mają niektóre, nawet panu nie powiem, modele nie mają tak jak u pana, bo te najtańsze też tak mają, że